Zadanie. Pan Tomasz zarabia x złotych, a jego żona, pani Janina, o dwieście złotych mniej. Odpowiedz na pytania. Pierwsze pytanie. Ile zarabiają rocznie? Drugie pytanie. Ile wynosi miesięczna rata, wiedząc, że pochłania trzydzieści procent ich miesięcznych dochodów? Na początku zróbmy analizę zadania, czyli oznaczmy w odpowiedni sposób zarobki pana Tomasza oraz jego żony. Zauważmy, że w zadaniu mamy już napisane, że pan Tomasz zarabia x złotych, więc przez x oznaczmy dochody pana Tomasza. Są to oczywiście dochody miesięczne. Pani Janina zarabia o dwieście złotych mniej, czyli x minus dwieście złotych. Są to dochody pani Janiny i oczywiście są to dochody miesięczne. Teraz ile zarabiają rocznie? Na początku warto dodać te dwie wartości i są to wspólne dochody w ciągu jednego miesiąca, a następnie pomnożyć to przez ilość miesięcy, czyli przez dwanaście. Aby obliczyć, ile zarabiają rocznie, należy dochody pana Tomasza pomnożyć przez dwanaście oraz dochody pani Janiny również przez dwanaście. Czyli pan Tomasz w ciągu roku zarobi dwanaście x, a pani Janina zarobi dwanaście razy x minus dwieście, czyli te oto dochody miesięczne razy dwanaście miesięcy. Teraz trzeba tylko uprościć, wymnożyć wyrażenie. dwanaście x przepisujemy, a tutaj wymnażamy dwanaście przez nawias. dwanaście razy x to dwanaście x, dwanaście razy minus dwieście to jest minus dwa tysiące czterysta. dwanaście x plus dwanaście x to dwadzieścia cztery x minus dwa tysiące czterysta. I są to dochody roczne pana Tomasza i pani Janiny. Teraz obliczmy, ile wynosi miesięczna rata, wiedząc, że pochłania ona trzydzieści procent ich miesięcznych dochodów. Ich miesięczne dochody to jest suma dochodów pana Tomasza i pani Janiny, czyli x plus x to dwa x i minus dwieście. Dodałem te dwie wartości. I teraz należy obliczyć trzydzieści procent tej oto wartości, więc wezmę to w nawias i pomnożę przez zero przecinek trzy. Myślę, że wiesz, że zero przecinek trzy to jest trzydzieści procent. Więc w tym momencie obliczam trzydzieści procent wartości, która jest wewnątrz nawiasu. Wymnażam zero przecinek trzy razy dwa x to jest zero przecinek sześć x i zero przecinek trzy razy minus dwieście to jest minus sześćdziesiąt. Jest to miesięczna rata, jakie płaci to małżeństwo. Piszemy słowną odpowiedź. Pan Tomasz i pani Janina zarabiają razem rocznie dwadzieścia cztery x minus dwa tysiące czterysta złotych. Jest to ta oto wartość. Zaś na miesięczną ratę wydają sześć x minus sześćdziesiąt złotych.